Siemanko, z tej strony mefju i witam was w takim kolejnym filmiku. Tym razem macie takie highlightsy z ostatniego streama, na którym grałem sobie oczywiście przeciwko Turkom na pvpro. No i też dlatego dopiero teraz wrzucam te highlightsy, ponieważ czekałem, aż przejdzie cała taka fala no dosyć niefajnych komentarzy i dosyć konkretnej ilości dislike'ów, które by the way mi troszkę popsuły mój filmik o Inferno, tak, który po prostu miał zamiar, nie wiem, zrobić sto tysięcy, dwieście tysięcy wyświetleń, a zrobił tam pięćdziesiąt albo sześćdziesiąt i po prostu się totalnie zatrzymał. Szkoda, no ale nie będziemy teraz ubolewać nad tym, mam nadzieję, że to wszystko już minęło. Tutaj macie przygotowane przez pvpro takie highlightsy z Miraża na Turków, czyli z pierwszej mapki, które oczywiście, nie powiedziałem tego chyba w tym momencie jeszcze, ale oczywiście wygraliśmy na Turków dwa zero, tak? E, także było bardzo fajnie, wygraliśmy tam parę eurasków na tym, no i troszkę takiego prestiżu, no i no takiej satysfakcji, że jednak ten cały spam i w ogóle, że jednak okazali się tylko mocni w pisaniu niefajnych rzeczy, <laughs> iks de. E, tak więc tutaj macie początek, jakieś dwie i pół minutki highlights z Miraża, typowo zrobione przez pvpro. Tam jest troszkę muzyka z C S G O, jakieś głosy Turków z tego demka, ponieważ chyba gadali w grze <laughs> do siebie, nie, nie na T S-ie. No i też jest muzyka z C S A, no nie jest jakieś to super mega zrobione, ale highlights są, a potem będzie to samo, niektóre rundy będą powtórzone z mojego streama bezpośrednio z kamerką i potem będzie koniec, czyli jak moment, w którym żeśmy wygrali. No i tutaj za bardzo nie będę przedłużał, zostawiam już was z tymi highlightsami. No i myślę, że teraz już będą normalnie filmiki tak jak wcześniej, bo ostatnio nie było przez jakieś półtora tygodnia chyba, jak czekałem aż, aż ten cały spam minie. Troszkę dzisiaj to też późno wrzucam. No i tyle. Myślę, że, że nie wiem. Myślę, że elo. <laughs> Jest teraz.
Gala.
Gala jest.
Gala, gala jeden.
Zabijmy razem.
Kuchni.
Gala leży.
Aha, co to?
Jest!
Nice.
O, bardzo.
Kurde bele. Ale wychyliliście się niepotrzebnie znowu, mi się wydaje.
Nie, ja
Ale
Nie?
dostałem na idzie.
Wyjaśniam turasów. Wyjaśniony.
Pewnie under pójdzie.
Nam idzie.
No.
Do, O M K! Balkon!
Aha, na idzie i on
Dobra, leży. Gdzie?
Jeden na blisko nam idzie.
konekta mogą mi dojść, nie?
Tak. Chyba.
Jest connect.
Dobra, jestem na rampie.
Schody, schody.
Chodź.
Okej, macie mnie tu tajnego agenta. Także żyjcie.
Schody i konektor.
Kurde.
Kurde.
Dwóch. Byli na...
Domek, a? No nie. No jakie drewno. <laughs> Jakie easy. <laughs> Ale mnie zlagowało jeszcze w końcówce, nie? A te drewno na początku, nie?
Ej,
Ace? LOL!
już, już startujemy.
No.
Spróbować. Tylko bez fleszy to nie można. Macie jakieś?
Mam.
To zapodajcie i jedziemy. Runda prawdy, kurde, to jest. No flash.
Ale flash.
Pobity, pobity.
Leży.
C T.
Wbijamy.
C T jeden.
To mnie plecy bije. Nice. To jest to. Góra? C T.
C T, C T.
Leży.
Nice.
Gdzie last?
Nie wiem.
Dobra, plantuję. Ziomek, nie wiem. Musimy coś zrobić. Jestem w sajcie. Musisz coś spotować. Patrzę dół. Tylko rynnę patrzę. C T, nie?
Tak.
Nice!
Nice.
Super! Ojeju.
Już się bałem.
Ja nie wierzę, nie? Ale to było tak ciężkie.
Kolejny mecz?
No nie, no wygraliśmy. B O trzy. Panowie.